Cześć, witajcie. Na dzisiejszym filmie przedstawię destrukt monety obiegowej, rocznik 1989 o wysokim nakładzie 80 800 000. No i ta monetka jest destruktem, który już wcześniej mogliście zauważyć na poprzednim filmie z przesyłki, którą dostałem od Michała. A więc przejdźmy do sedna. Destrukt tej monety jest z drugiej strony. Więc idziemy do destruktu. A więc mamy tutaj destrukt monety 10 zł, rocznik 1989, a raczej rocznik 1000. 1000. Jedynki nie ma. Jedynka jest niedobita, jest to zapchany stempel. Zaraz zrobimy przybliżenie makro, żebyście sami mogli ocenić, bo często zdarza się, że ktoś może wymazać jedną cyfrę jakimś narzędziem, ale tutaj jest niedobicie stempla, czyli zapchany stempel. 989. Panowanie Mieszka I, lokacja miasta Głogów. A, no i wyczytałem jeszcze, że w 989 roku urodziła się królowa Niemiec Gizela Szwabska. Dobrze. <laughs> Jak wyceniam tą monetkę? Słuchajcie, oglądałem kilka aukcji niedawno i nawet ktoś za stówkę wyceniał niedobicie, zapchany stempel. Więc ja bym raczej wycenił tą monetę na około 50 zł. Tyle mógłbym w stanie za nią dać. Ceny weryfikują aukcje, licytacje, więc mógłbym ją na przykład wystawić na licytację i zobaczyć, kto ile był w stanie dać za tą monetę, ale oczywiście ja jako kolekcjoner destruktów nie mam zamiaru tego w ogóle wystawiać, bo jest to bardzo ciekawy okaz. A więc przejdźmy do sedna, idziemy zbliżenie makro. No i tutaj już elegancko widać, zobaczcie, wszystkie te rysy, które się rozchodzą na monecie, są w takich samych stanach, w takich samych kierunkach, więc nie ma tu nawet mowy o żadnej mistyfikacji, a nawet jest uwidocznione od dziewiątki tej prawej w górę do Ludowa, tam gdzie są literki WA, idzie pęknięcie od dziewiątki aż do O. Zaraz skupię się bardziej na tym pęknięciu, ale tutaj jeszcze raz zobaczcie sobie, zrobię jeszcze większe przybliżenie. Teraz wrzućcie sobie to na komputer i zobaczcie, że tutaj nie ma mowy o żadnym skrobaniu, dłutowaniu lub używaniu innych narzędzi. A nawet jakby się ktoś chciał bawić w coś takiego, usuwanie cyfr, no to nie byłoby to nawet sensu, bo Ciężko by było osiągnąć chyba taki stan nawet. Ja wiem, że nieraz są jakieś garażowe roboty, ale to widać na pierwszy rzut oka, ktoś rzuca, mam destrukt. <clears throat> No i to nawet przy przybliżeniu widać, że ktoś tam coś kombinował. Tutaj jest to typowe zapchanie stempla, bardzo popularne i znane wśród numizmatyków, więc nie ma tu mowy o niczym takim, że ktoś tu coś kombinował. Nawet widać tą kropeczkę tutaj na lewo koło liter między P a dziewiątką. Ona też jest taka bardzo niewyraźna, więc tutaj było to miejsce, gdzie ten stempel się zaczął zapychać. Chciałbym nawet wiedzieć, słuchajcie, żeby się wypowiedział ktoś, kto pracuje w mennicy, jak takie coś dzieje się i jak jest usuwana ta awaria na maszynie, bo to jest ewidentne. Potem jak pewno się zapycha coraz więcej i moneta jest coraz bladsza. Słuchajcie, tu przesunę sobie tak, nie będę robił żadnych cięć. To pęknięcie, widzicie? Ono aż ciągnie się od owa do dziewiątki. Nie da się więcej powiększyć. Jest to ewidentne pęknięcie, czyli coś się działo. Może przez to, że się zapchało, zaczęło wypychać monetę z drugiej strony. Ja sobie ją jeszcze wezmę do dłoni, czy ona jest w ogóle płaska, czy nie jest wygięta. Ale z tego, co zauważyłem, raczej nie jest wygięta. Mamy tutaj bardzo dobrze znak Mennicy Warszawskiej widoczny. A więc ten właśnie destrukt polega na zapchanym stemplu. Tak jak powiedziałem, monetkę wyceniam na 50 zł. Może aukcja dałaby więcej, ale ja nie mam zamiaru nawet sprzedawać takiej monety. Zostanie w mojej kolekcji, jako że jestem fanem właśnie takich rzeczy nietypowych w numizmatyce. A więc dziękuję Ci jeszcze raz, Michał, za tą przesyłkę. Ja Wam dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do następnego. Hej.